Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, wychowawcy, pracownicy szkoły, koledzy i koleżanki. Nadszedł dzień, w którym my, szóstoklasiści, stajemy po raz ostatni w murach tej szkoły. Szybko i bezpowrotnie minęło 6 lat od chwili, kiedy to pierwszy raz przekroczyliśmy jej progi. Żal rozstać się z nauczycielami, którzy z pasją przekazywali nam wiedzę, rozbudzali ciekawość świata, rozwijali nasze zainteresowania, z wychowawcami, którzy pomagali rozwiązywać problemy, kształtowali nasze postawy, z kolegami i koleżankami, z którymi nawiązaliśmy nowe przyjaźnie, przeżyliśmy wiele niezapomnianych chwil podczas wycieczek szkolnych, dyskotek czy imprez klasowych. Wszyscy zostaniecie w naszych sercach. Zanim wyruszymy w dalszą drogę z bagażami niezapomnianych doświadczeń, chcemy podziękować za trud włożony w nasze wychowanie. Szanownej dyrekcji za to, że dbała, abyśmy mieli dobre warunki do nauki i różne okazje do zabawy. Naszym drogim wychowawcom i nauczycielom za ubogacanie nas wiedzą, cierpliwość i poświęcenie, jakie w stosunku do nas okazywali, a także wychowawcom świetlicy, pani psycholog, panu pedagogowi, paniom reedukatorkom i logopedkom, pani rehabilitantce, pani sekretarce, paniom pielęgniarkom, paniom kucharkom i sprzątaczkom oraz wszystkim pracownikom szkoły, którzy starali się, abyśmy czuli się w tej szkole dobrze i bezpiecznie. I wam, drodzy koledzy i koleżanki, za wspólnie spędzone 6 lat. W sposób szczególny dziękujemy naszym rodzicom, którzy dzielili z nami sukcesy i niepowodzenia szkolne. Wspierali nas w nauce. Za wszystkie kłopoty, nieodrobione prace domowe, spóźnienia, rozmowy na lekcjach. Przepraszamy! Zawsze będziemy pamiętać o naszej szkole i miło wspominać te 6 lat. Mamy nadzieję, że my również zostaniemy dobrze zapamiętani.